Witajcie moi drodzy w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj, moi kochani, porozmawiamy o treningu, czyli o ćwiczeniach, słuchajcie, które wykonuję. I od razu chciałabym Wam powiedzieć o tym, że ten filmik jest złożony z dwóch części. A będzie wyglądał w ten sposób, że najpierw chwilkę opowiem o tym treningu, potem obejrzycie w ciut przyspieszonym tempie rozgrzewkę, którą wykonuję. I od razu, słuchajcie, zaznaczam, że ta rozgrzewka była nagrywana przeze mnie wcześniej, 2-3 tygodnie temu. Także mogą być jakieś różnice drobne. I potem w dalszej części, po obejrzanej przez Was rozgrzewce, opowiem o drugiej części treningu. Zacznijmy, słuchajcie, od tego, że ja w tym momencie ćwiczę 5 razy w tygodniu, czyli od poniedziałku do piątku, bez weekendów. Chociaż powiem Wam szczerze, że w tym momencie zaczyna już mnie to trochę męczyć, bo już nie mam siły czasami na te codzienne treningi i zastanawiam się nad tym, aby przejść na 4 razy tylko w tygodniu, albo ewentualnie później nawet na 3 razy w tygodniu. Ale jeszcze w tym momencie ćwiczę 5 razy w tygodniu. Kolejna ważna rzecz odnośnie tych ćwiczeń jest taka, że zawsze wykonuję je rano, na czczo, przed śniadaniem i zawsze, słuchajcie, przed treningiem wypijam pół szklanki ciepłej wody z imbirem. To ma, słuchajcie, wspomagać spalanie tkanki tłuszczowej, dlatego że imbir rozgrzewa. Wiecie, słuchajcie, to jest takie, można powiedzieć, trochę placebo i trochę takie oszukiwanie siebie. Ale sam, słuchajcie, imbir z ciepłą wodą, nawet jeśli nie pomaga na odchudzanie, to pomaga na wspieranie odporności. Nie będziecie chorzy, więc można taką miksturę pić nawet jeśli się nie odchudzacie.
Myślę, że to jest właśnie też taka fajna alternatywa. Ja mam kupiony, słuchajcie, po prostu zwykły imbir taki jako przyprawa, ale można też kupić sobie imbir cały i trzeć go na tartce i dodawać do wody, ale wtedy macie te kawałki i chyba bym tego nie wypiła, dlatego że jak już zaczęłam mówić o tym imbirze, to tylko powiem Wam tyle, że początki picia imbiru mogą być takie, że będziecie pić wodę z imbirem ciepłą i do tego jeszcze będziecie popijać to wodą, dlatego że ten imbir jest taki ostry, mocny i ciężko jest się przyzwyczaić do smaku tego napoju. Ale po pewnym czasie to już jest Wam wszystko jedno. Ja już, słuchajcie, nie czuję tego ostrego smaku, nie czuję, że jest coś jakieś, nie wiem, dziwne, bo już się do tego przyzwyczaiłam. No i potem, słuchajcie, kiedy ja już wypiję tę szklankę ciepłej wody z imbirem, no to właśnie przystępuję do mojej rozgrzewki. I to, jakie ćwiczenia wykonuję, to zobaczycie za chwilę, dlatego że po tym klipie będzie cała moja rozgrzewka, tak jak powiedziałam, w przyspieszonym tempie pokazane ćwiczenia, które robię.
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 1, 2, 3, 3, 4, 4, 4. 1, 2, 2, 3, 4, 4. 1, 2, 3, 3, 4. 1, 2, 1, 2, 3, 3, 4, 4, 4. 1, 2, 2, 3, 4, 4. 1, 2, 3, 3, 4. 1, 2, 1, 2, 3, 3, 4, 4, 4. 1, 2, 2, 3, 4, 4. 1, 2, 3, 3, 4.
One, two, 1, 2, 3, 3, 4, 4, 4, 1, 2, 2, 3, 4, 4, 1, 2, 3, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 3, 3, 4, 4, 4, 1.
Po tej rozgrzewce, słuchajcie, biorę swój stary telefon, na którym mam zainstalowaną aplikację o nazwie Cardio. Ta aplikacja, słuchajcie, sprawdziłam, jest tak samo dostępna na Androida, jak i na iOS-a i tam możecie, słuchajcie, wybrać sobie, jaki będziecie wykonywać trening, ile czasu, słuchajcie, Wam zajmie ten trening, czyli możecie wybrać czas, no i rozpoczynacie ćwiczenia. W tej aplikacji są dostępne chyba 4 wersje treningowe, czyli lekkie cardio, eksplozywne podskoki, nieobciążające stawów i chyba jakiś intensywny trening interwałowy albo taki siłowy. Ja, słuchajcie, ćwiczę zazwyczaj lekkie cardio, ewentualnie czasami robiłam nieobciążające stawów, ale tam, słuchajcie, pojawiają się takie ćwiczenia, które obciążają moje ramię, więc od czasu do czasu wykonywałam, ale nie zawsze. Każdy taki trening, słuchajcie, to jest 25 minut w moim przypadku. Czasami robię tylko 20 minut, ale no już teraz z reguły robię 25. Chciałam jeszcze czasami wejść na 30 minut, ale cały czas rozważam tą opcję ze względu na to, że ja nie potrzebuję już tak intensywnych treningów, jakie wykonywałam wcześniej, bo swoją przygodę z ćwiczeniami, słuchajcie, ja zaczęłam w czerwcu 2019 i to było, słuchajcie, od siłowni plenerowej, takiej na zewnątrz. Tam robiłam treningi po 30 do 45 minut. W tym momencie ja nie potrzebuję tak intensywnego treningu ze względu na to, że nie muszę już tracić tak dużo tkanki tłuszczowej, bo to, co miałam stracić, już straciłam. Więc raczej chodzi już tutaj w tym momencie o to, żeby coś tam jeszcze stracić, ale raczej utrzymywać ten wynik, który został. I tak to, słuchajcie, wygląda. Po tych 25 minutach jest koniec treningu. I tak cyklicznie powtarzamy to Przez 5 dni. Pewnie zaczniecie się zastanawiać, czy aplikacja daje jakieś efekty. Jeżeli będziecie regularni w tym, co robicie, na pewno te efekty się pojawią. Ale kiedy ja przeszłam z ćwiczeń na siłowni plenerowej ze względu na to, że po prostu przyszła zima i zaczęłam robić ćwiczenia na tej aplikacji w domu, no to słuchajcie, w przeciągu, można powiedzieć, miesiąca można stracić, słuchajcie, 4-5 cm w biodrach, 2-3 w udach. No to też, słuchajcie, zależy od tego, ile macie na sobie tkanki tłuszczowej, jaki macie organizm i tym podobne rzeczy. Ale najważniejsza rzecz w tych ćwiczeniach to regularność. I przynajmniej, słuchajcie, trening 3 razy w tygodniu, jeśli nie macie takiego samozaparcia, żeby ćwiczyć 5 razy w tygodniu, bo wiem, że to nie jest łatwe i jakby ciężko jest się zmotywować, bo czasami też otwieram oczy rano i myślę sobie, ja już nie chcę, ja już nie chcę. Po czym wiem o tym, że muszę, bo nie mam innego wyjścia, bo jeżeli nie będę ćwiczyć, to wrócę do stanu, który był wcześniej, a tego, słuchajcie, nie chcę. Także tak to się, słuchajcie, prezentuje. Tajemnicy jakiejś, słuchajcie, nie ma. A nie powiedziałam jeszcze o weekendach. No co z weekendem? Weekend, słuchajcie, to jest przerwa od treningu, ale zazwyczaj też jest dosyć aktywny, bo chodzę na jakieś tam spacery, więc nie jest to, słuchajcie, tak, że cały dzień leżę na kanapie i cieszę się z tego, że nie ćwiczę, tylko takie aktywne, słuchajcie, są te weekendy i to też jest ważne, żeby kiedy nawet macie jakąś przerwę od treningu, żeby ta przerwa była też aktywna. Wiecie, nie musicie wtedy podnosić ciężarów, ale na przykład możecie iść na zwykły spacer i to też sporo pomoże. No to chyba, słuchajcie, tyle już, co chciałam na ten temat powiedzieć. Nic odkrywczego nie wynalazłam. Jakiegoś, słuchajcie, super szybkiego przepisu na to, żeby schudnąć 20 kilo w tej serii o odchudzaniu, to ja Wam nie powiem, bo takiego przepisu nie ma. Trzeba być wytrwałym i konsekwentnym w tym, do czego się dąży. I tu, słuchajcie, nie bierzemy pod uwagę tylko i wyłącznie odchudzania, bo i innych kwestii życiowych także. A, nie powiedziałam najważniejszej rzeczy. Ta aplikacja jest darmowa. Wystarczy, słuchajcie, tylko podłączenie do Wi-Fi i spokojnie możecie sobie ćwiczyć. Tam, słuchajcie, podobno da się wejść na jakiś system premium, ale ja tego systemu premium nie używam, bo to, co jest darmowe, w zupełności mi wystarcza. Także okej. W tym momencie, słuchajcie, temat już jest zamknięty, powiedziałam wszystko definitywnie.
Jestem, słuchajcie, bardzo, ale to bardzo ciekawa, czy Wy ćwiczycie, a jeśli tak, to regularnie czy nieregularnie, czy robicie to w domu, czy na siłowni. Jakie jest Wasze podejście do ćwiczeń? Wszystkie, słuchajcie, rzeczy, o których Was zapytałam, będzie mi bardzo miło, jeśli napiszecie w komentarzu, jeśli macie taką chęć i wolę do tego, aby się tym ze mną podzielić. Ja już oczywiście, jak zawsze i niezmiennie zachęcam Was do subskrybowania kanału, jeśli macie taką chęć, klikania kciuków w górę, jeśli ten albo jakikolwiek inny filmik Wam się podobał. Nie zapomnijcie wcisnąć dzwoneczka obok przycisku subskrybuj, wtedy za każdym razem dostaniecie powiadomienie o każdym moim nowym filmie. Ja już się, słuchajcie, z Wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym wideo. Na razie. Pa, pa!